Leave the world and feel like you've achieved the things you hope to do. But honestly, I don't feel ordinary, 'cause I haven't been at home in a while. Tell 'em that it's only temporary. I'm trying my best to smile, but that's never enough. 'Cause when you lose the ones you love, you might find it hard to cry until it's only you.
Dzień dobry Państwu, przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych i powiem, że choć to spotkanie towarzyskie, to jestem przekonany, że emocje gwarantowane.
A to spotkanie będą komentować Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dla części piłkarzy to test i doskonała szansa na zapewnienie sobie częstszych występów w kadrze.
Mecze z Niemcami to dla wielu polskich kibiców jedne z najważniejszych spotkań reprezentacji Polski. Ładunek emocji jest ogromny.
Trio z Dortmundu było przez pewien czas łącznikiem piłki polskiej z niemiecką. Choć już dawno się rozpadło, to Polacy na boisku na pewno zechcą dziś udowodnić sobie i nam wszystkim, że są zgranym zespołem i że niemiecka precyzja nie jest im obca.
To drużyna, która lubi grać głęboką defensywę, mieć czasami dziesięciu piłkarzy w polu karnym. Jacku, myślisz, że to dobre podejście?
No, zobaczymy, okaże się dopiero po dziewięćdziesięciu minutach. Czasami ofensywnie nastawione ekipy zupełnie nie wiedzą, jak ugryźć taką zmasowaną obronę. Zaczyna się nudne klepanie wokół szesnastki, które do niczego nie prowadzi, co najwyżej do groźnej kontry.
Patrząc na to ustawienie, zastanawiam się, jak bardzo się ono zmieni w trakcie spotkania.
No, może się zmienić wręcz diametralnie, bo w ich taktyce wymienność pozycji jest bardzo ważna. Lubią grę długimi seriami krótkich podań, wymianą piłki w trójkącie, aby potem nagle szybkim podaniem uruchomić skrzydło lub napastnika. Nie wszyscy lubią taką grę, ale nie można odmówić jej tego specyficznego uroku.
Pierwszy gwizdek i zaczęli. Polacy bez kompleksów, ale myślę, że jednak lekka trema pewnie jest.
Grają z zawsze niewygodnymi Niemcami, w dodatku aktualnymi mistrzami świata. Nerwy są zrozumiałe.
Mats Hummels. Out. Piłka dla Polaków. Linetty. Arkadiusz Milik. No, nie mogą się przebić. Zieliński. Atak biało-czerwonych. Błaszczykowski. Arkadiusz Milik. Lewandowski przed szansą. Toni Kroos. Grzegorz Krychowiak. Lewandowski. Arkadiusz Milik. Milik! Jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
Udanie przejął piłkę na połowie rywala. Milik ma szansę. Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń.
I mamy bramkę! Arkadiusz Milik, ależ imponuje mi ten chłopak!
Mimo tych wszystkich kontuzji zawsze wraca i imponuje formą. I to już nie pierwszy raz.
Wznowienie od środka, Polacy prowadzą. Sami Khedira. Kamil Glik. Błaszczykowski. Linetty. Blisko pole karne, może strzelać. Milik ma szansę. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Piotr Zieliński. Lewandowski. Piękne uderzenie Roberta Lewandowskiego.
No, pokazał nam teraz, co potrafi.
No, zadali kolejny cios rywalowi.
To da im większą pewność w grze.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca.
Niemcy w natarciu. Interesująco zapowiada się ta akcja. Zaprzepaszczona szansa na zdobycie bramki. Spalony. Thiago Cionek. Linetty. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Czasy, kiedy reprezentacja Pol... Sędzia przerywa akcję i popatrzmy. Hector. I ruszają Niemcy. Wyekspediował piłkę z dala od bramki. Draxler. Piotr Zieliński. Robert Lewandowski. Atak Polski. Dobrze prowadzi piłkę. Wspaniale. Oddaje strzał. Ech, szkoda, niestety, pechowo Lewandowski przestrzelił.
Widać, że Robertowi bardzo zależy na dołożeniu dziś kolejnego trafienia.
Czysta interwencja, dobry odbiór i są na połowie rywala. Miller. No, musi uważać. Werner. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Niemcy mają szansę, aut w tym miejscu może być zabójczy dla przeciwnika. Wznawiać będą na wysokości pola karnego. Lewandowski. No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków. No, będzie gol? Nie ma gola, poprzeczka, piłka nadal w grze. Ale pech strzelających, piłka znowu odbija się od bramki, lecz tym razem wychodzi poza linię końcową. Skuteczny pressing ze strony rywali wypchnął go z piłką poza obręb boiska. Linetty. Out dla reprezentacji Niemiec. Hector. Draxler. Reus. Werner. Ponownie out. Mats Hummels. Draxler. Zobaczmy, Niemcy atakują.
Piotr Zieliński. Milik. Drybluje w stronę bramki. Dobrze, przebił się. Musi strzelać. Skuteczna interwencja. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje!
Po interwencji przy pierwszym strzale piłka wróciła do gry i przy dobitce bramkarz był już bezradny.
No, naprawdę jest z niego wyborowy strzelec. Wyczuł, że bramkarz zrobi błąd i znakomicie go wykorzystał.
Zdecydowanie, choć pierwsza interwencja golkipera była całkiem niezła. Na drugi strzał nie mógł nic poradzić.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Reus. Miller. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Kimmich. Timo Werner. Będzie strzelał? Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Grzegorz Krychowiak. Michał Pazdan. Blisko pole karne. Ma trochę miejsca na strzał. To musi być gol. Znakomita reakcja, świetnie obroniony strzał.
A czasu nie było wiele, bo strzał kąśliwy i z bliska. Brawo! Naprawdę należą się pochwały za tę interwencję.
Ależ to było blisko, jednak wiele daje nam dzisiaj technologia. Dopiero w powtórce widać na pewno, że piłka przekroczyła linię całym obwodem.
Owszem, to było tak na granicy, że gdyby sędzia musiał decydować na oko, to nie wiem, czy by to uznał.
Muszą się zebrać po tej utracie bramki samobójczej. Miller? No, zastanawia się, czy nie strzelać. Pokonuje z piłką kolejne metry. Dobra okazja do oddania strzału. Ależ pech!
Sędzia liniowy daje znak, że jednak był spalony.
No, z tego miejsca można strzelać. Dobrze prowadzi piłkę. Milik ma szansę. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie!
Z tej odległości nie można się pomylić. Bramkarz był bezradny.
Wspaniale gra, proszę Państwa. Ma na koncie już dwa trafienia. Czy będzie hat-trick? Zobaczymy. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. No, pięć do zera do przerwy. Jeśli będą tak skuteczni w drugiej połowie, to kto wie, ile jeszcze bramek zobaczymy. Jak spisywał się w pierwszych czterdziestu pięciu minutach Robert Lewandowski?
Myślę, że sam czuje pewien niesmak, że to była tylko jedna bramka w tej połowie. Druga zamiast wpaść do bramki, tylko się od niej odbiła, ale w sumie ważne, że prowadzi.
Udanie przejął piłkę na połowie rywala. Milik ma szansę. Dobrze to odczytał, w porę zareagował. Pierwsza połowa była bardzo jednostronna. Zobaczymy, czy coś się zmieni w drugiej połowie. Dobra pozycja do oddania strzału. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. Mats Hummels wyjaśnia sytuację. Lewandowski przed szansą? Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
Znalazł się tam, gdzie być powinien i bezlitośnie umieścił piłkę w siatce.
Dzisiaj pokazuje nam prawdziwą piłkarską klasę. Ma na koncie już dwie bramki. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Miller. Marco Reus. Atak drużyny niemieckiej. Może spróbować uderzenia na bramkę. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Rywal naciska. Lewandowski. Blisko już do bramki. Okazja Lewandowskiego. Pięknie, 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 gol dla Polski. No, jestem wzruszony.
Rewelacyjnie dziś gra. Może zapisać sobie na konto już drugie trafienie. Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Marco Reus. No, może być groźnie. Rozciągnięcie do Millera. Mamy spalonego. Maciej Rybus. Nikt teraz nie przeszkadza. Zostawił za sobą trochę boiska. No, będzie gol? Niewiele brakowało. Rywali uratowała poprzeczka. Hector. Draxler. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Timo Werner. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Udana pułapka offside'owa. Marny występ tego zawodnika. Nie błysnął dzisiaj.
Wydaje się, że miał wyjątkowo zły dzień. Miejmy nadzieję, że do kolejnego spotkania zdąży się otrząsnąć.
piętnaście minut drugiej połowy już za nami. No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków. Milik ma szansę. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Werner. I po odbiorze strata piłki. Michał Pazdan. Grzegorz Krychowiak. Robert Lewandowski. Zieliński. Arkadiusz Milik. Milik ma szansę. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Werner. Kroos. Miller. Toni Kroos. Lewandowski. Blisko pole karne. Lewandowski przed szansą. Zagrywa do tyłu, do kolegi. Gol, jest piłka w siatce, brawo! I to jest, proszę Państwa, hat-trick. Niesamowita skuteczność w dzisiejszym meczu. Nie ma, nie ma litości dla rywali. Hat-trick.
Kompletuje dzisiaj te bramki, tylko pozazdrościć. Fenomenalna skuteczność.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Sami Khedira. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Atak Polski. Milik ma szansę. Sędzia pokazał, że będzie rzut rożny. Ciekawe, jak go rozegrają. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Musi strzelać! Strata w ataku. Zieliński. Robert Lewandowski. I w ataku reprezentacja Polski. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. No, Manuel Neuer kapitalnie broni. Nie da się ukryć, że nie był to jego najlepszy występ.
Tak, trener słusznie zdejmuje go z boiska. Dziś mu ewidentnie nie szło.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. O, nie wyszło to wybicie. Linetti. Milik ma szansę. Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach. Jest dzisiaj w wyśmienitej strzeleckiej formie. Trzeci już raz, tak, tak, trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Wspaniały, fantastyczny wyczyn. Trzy bramki w dzisiejszym spotkaniu.
A jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Jest dziś w formie i jest w gazie. Zobaczmy, co będzie dalej.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Okazja Lewandowskiego. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Rywal naciska. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Lewandowski przed szansą. Wyczuł go bezbłędnie. Nie dał się oszukać.
Wspaniała obrona. Widać tutaj było jego doświadczenie.
Atak biało-czerwonych. To może być bramka. Milik. No tu niestety bramka nie będzie uznana.
Wyraźnie widać pozycję spaloną.
Schodzi z boiska, nie popisał się w tym spotkaniu.
Owszem, stanowczo nie będzie mógł zaliczyć tego meczu do udanych.
Przyjęcie bardzo słabe i strata piłki. Toni Kroos. Hector. Goretzka. Kroos. No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków. I Boateng wyjaśnia sytuację. Grzegorz Krychowiak. Piotr Zieliński. Idzie do przodu. Jest groźnie, może strzelać. Linetty. Polacy atakują. Piotr Zieliński może spróbować uderzenia na bramkę. No teraz! Kapitalnie to obronił, choć wydawało się, że musi być bramka.
Znakomita interwencja bramkarza z takiej odległości, taki strzał i nie ma gola. Jak on to zrobił?
Julian Brandt. I ruszają Niemcy. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Arbiter kończy mecz. Jak można ocenić dzisiejszy mecz Roberta Lewandowskiego?
Fantastyczny mecz, długo go będzie pamiętał. W końcu niecodziennie można ustrzelić hat-tricka, prowadząc zespół do zwycięstwa.
Wynik mówi wszystko. To było bardzo jednostronne widowisko.
To prawda, naciskali, naciskali i nie przestawali naciskać cały mecz, czego odzwierciedlenie widzimy w rezultacie.
Udanie przejął piłkę na połowie rywala. Milik ma szansę. Dobrze to odczytał. W porę zareagował.